Powiem wam, że do tej pory nie miałem styczności z serią Szybcy i Wściekli. Nie wiem dlaczego, ale z jakiegoś powodu wydawało mi się, że jest to seria podobna do filmów pod szyldem Resident Evil. W sensie filmów, które są coraz gorsze z każdą kolejną częścią, ale są też tanie w produkcji, zatem nie dziwota, że ciągle je robią. Nie wiem dlaczego, ale odczuwałem właśnie taki vibe od tych filmów. Więc wyobraźcie sobie moje zdziwienie, kiedy dowiedziałem się, że te filmy nie tylko nie są tanie, ale każda kolejna odsłona cieszy się coraz większą popularnością. Seria, która ma już 8 części. Wow, czegoś takiego nie widzisz na co dzień. Aczkolwiek pomimo tych pozytywnych zapewnień, wciąż nie obejrzałem żadnej części. Dlaczego, zapytacie? Ano powód jest bardzo prosty i prozaiczny. Nie chce mi się. No co jak co, ale 8 filmów to dość spora ilość, zatem nie mogę do tej pory się zebrać, żeby obejrzeć je wszystkie. Ale oto nagle ta okazja się pojawiła, tak jakby. Bowiem dostaliśmy spin-off o dwóch bohaterach tej długiej serii, a imiona ich Hobbs i Shaw. Uznałem, że jest to idealna okazja, żeby w końcu dowiedzieć się, jaki jest fenomen tej serii. I kto wie, może jest szansa, że ja też stanę się jej fanem. No więc jak wypadają solowe przygody Hobbsa i Shawa? Cóż, sprawdźmy sami. Jak sam tytuł wskazuje, głównymi bohaterami są tutaj Hobbs, grany przez naszego ukochanego olbrzyma The Rocka, oraz Shaw, w którego wciela się Jason Statham. Jako iż nie widziałem poprzednich części, jest to pierwszy raz, kiedy poznaję tych bohaterów. Z tego co zrozumiałem, jeden z nich był villainem, ale teraz się zmienił, natomiast drugi ewidentnie jest bohaterem, który ratował już świat wiele razy. I tak się składa, że znowu będzie musiał to zrobić, ponieważ na horyzoncie widnieje kolejne zagrożenie dla świata, tym razem ze strony gościa imieniem Brixton, którego gra tu Idris Elba. Powstrzymanie go jednak nie będzie łatwe, gdyż gość jest praktycznie cyborgiem i w wielu aspektach przewyższa przeciętnego człowieka. Nie żeby to przeszkadzało naszej dwójce twardzieli. Możliwe, że niektórzy już myślą, chwila, chwila, czy to nie brzmi jak jakiś film Marvela? Cóż, o dziwo nie, ale przyznam, że początek tego filmu bardzo kojarzył mi się z produkcjami od MCU. Z tego co pamiętam, zazwyczaj filmy z tej serii opierały się na wyjątkowo bombastycznych i absurdalnych scenach pościgów. Ale skoro tym razem mamy tu vilana, który jest cyborgiem, wygląda na to, że tym razem twórcy stwierdzili, a co tam, walimy z grubej rury. Generalnie nazwanie fabuły tego filmu sztampową byłoby obrazą dla sztampy. Zły gość chce rozpylić śmiercionośny wirus na świat. No nie, wcale już nie widziałem tego w milionie innych opowieści.
Ale na całe szczęście nie fabuła jest tu główną atrakcją, a główną atrakcją są sceny akcji, brawurowe wyczyny naszych bohaterów oraz wyjątkowo cięte wymiany zdań między nimi. Muszę przyznać, że zaczynam rozumieć, co ludzie widzą w tych filmach. Hobbs and Shaw to po prostu jedna wielka jazda bez trzymanki, niemalże klasyczny przykład filmu, który ma ci dać masę radochy i nic więcej. Jasne, aby się nim cieszyć, musisz naprawdę wysoko zawiesić niewiarę i po prostu przyjąć do siebie fakt, jak to, że możesz dostać w tym świecie po gębie butelką i nie mieć przez to niemalże żadnych blizn. Tak, Hobbs and Shaw to film wyjątkowo absurdalny, totalnie olewający logikę. Ale myślę, że o to tutaj chodzi. To nie jest wybitne dzieło, które ma cię zmusić do przemyśleń na temat kondycji dzisiejszego społeczeństwa. Nie, masz się tu po prostu dobrze bawić i tyle. I widać, że wszyscy na planie wiedzą, że to ma być po prostu jedna wielka zabawa. No dobrze, zabawa zabawą, ale nawet najbardziej bombastyczny film akcji potrzebuje dobrych bohaterów. No więc nasza tytułowa para mięśniaków to moim zdaniem najlepsza rzecz w tym filmie. Nasi panowie generalnie się nie lubią i często ich konwersacje można opisać jako ale wiesz, tak w ogóle to ja mam większego. Dzięki temu ogląda się ich trudne próby współpracy z bananem na gębie, co moim zdaniem jest główną zasługą charyzmy aktorów. Umówmy się, myślę, że większość się zgodzi, iż ani The Rock, ani Statham nie należą do czołówki wybitnych aktorów. Ale kurde, ta dwójka ma w sobie tyle specyficznej charyzmy, że wcale nie przeszkadza ci to, że w sumie mają zdolności aktorskie porównywalne do pieńka drzewa. Patrzysz na te dwie łyse pały i myślisz sobie, no to są swoje chłopy, no. Widać, że na każdym kroku mają mnóstwo radochy z grania w filmach z tej serii. Oczywiście poza nimi inni bohaterowie także są całkiem w porządku. Vanessa Kirby w roli Hattie jest świetnym dopełnieniem naszej drużyny bohaterów, a Idris Elba także odwala kawał dobrej roboty jako złoczyńca. Widać, że on także świetnie się bawi na planie, choć wielu narzeka, że jest on bardzo bezbarwnym złoczyńcą. No tak, ale myślę, że to było intencjonalne. Jestem jednak odrobinkę rozczarowany scenami akcji, to znaczy większość z nich jest nakręcona naprawdę dobrze, ale jednak nie powiedziałbym, żeby któraś jakoś szczególnie zapadła mi w pamięć. A szkoda, bo weźmy pod uwagę, że przy tym filmie pracował ten sam gość, który pracował przy takich filmach jak Atomic Blonde, czy John Wick, czy nawet Deadpool 2, więc myślę, że pod tym względem mogłoby być odrobinkę lepiej. Podsumowując, na przygodach Hobbsa i Shawa bawiłem się przednio. Czy to znaczy, że stałem się wiernym fanem serii Fast and Furious?
No, niekoniecznie, aczkolwiek zaczynam rozumieć jej fenomen. I zaczynam rozumieć, dlaczego ta seria ma tak oddaną grupę fanów, bo już ten film pokazuje, że składa się ona z elementów, które bardzo wpisują się w dzisiejsze trendy. Takie jak absurdalna akcja czy charyzmatyczni bohaterowie. Owszem, żeby bawić się na tym filmie, trzeba mieć odpowiednie podejście i naprawdę duże, duże zawieszenie niewiary, ale jeżeli spełniacie te kryteria, to myślę, że powinniście dostać kawał dobrego blockbustera. I dzięki temu bardzo możliwe, że z chęcią obejrzę nadchodzącą dziewiątą część serii Szybkich i Wściekłych. A to już chyba jest jakiś znak, prawda? No więc z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!